Halu, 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 halu! Dzień dobry, widzowie! Witajcie w kolejnym odcinku z PCD! Dzisiaj będziemy kupować Skodę Octavię i będziemy przerabiać ją na taksi. Pokażę... A, nie będę wam tłumaczył, jak działa taksi. W innym odcinku. No nie będzie, myślę, że zbyt długi odcinek, ale jednak będzie troszkę git. Czekajcie, czekajcie, gdzie tu było? Gdzie ona jest? Czekaj, ona gdzieś... O, jest, dobra, <laughs> ślepy jestem. Uwaga, kupujemy kup i proszę bardzo. Mam Skodę Octavię. 10 tysięcy nam zostało na taksi. Chyba się... Nie, nie respi się. Czekajcie, czego nie mogę? A, dobra. Nagle zadziałało. Co za jedne takie... Proszę bardzo, mamy Skodę Octavię, naszą piękną. Szkoda, że mało ma mocy, ale przynajmniej mamy tą Skodę Octavię i będziemy mieli taksi. Po tym, co wam opowiedziałem z Mercedesem, tym moim na taksi, co był kiedyś, to więcej nie chciałem taksi kupować. Dobra. Zbugowane dźwięki miał przez chwilę. Dalej się bugują. Dobra, nieważne. Czekajcie, nie, bo to się chyba robiło w Sławnie. Na taksi, czy nie? Czyż nie? Nie, no raczej się tu jechało. Oczywiście później wstąpimy, bo myślę, że chyba, no tak, na pewno taksówkę się da też ulepszać, nie? Więc wstąpimy później do taksi. Wiecie co, to jednak nie było tutaj. To jednak nie było tutaj. Chyba, dobra, jeszcze spróbujemy tutaj pojechać, może tutaj będzie taksi, nie wiem. Najwyżej się teleportujemy do Sławna, bo pewnie w Sławnie było jednak. A nie, no coś mi się kojarzy, ale ona ma przyspieszenie słabe. Niby ta jedynka to szybko przyspiesza, ale tutaj nie. Czekajcie, bo źle pojechałem. A nie, dobrze. Nie, to jednak nie ma tutaj taksi. Tak, to było w Sławnie. Dobra, do Sławna. Cicho tam. O, dobra. <clears throat> Respimy sobie naszą Skodę. O, proszę bardzo, specjalnie wybrałem tą za 40 koła, bo jest o 20 koni mocniejsza od tamtej w sedanie.
I fajnie wygląda. Lepiej nawet. Przynajmniej dla mnie lepiej. Pojedziemy sobie z pierwszej osobówki. Nawigacja nawet. Pełny luksus. Szkoda tylko, że no... Ale też nieźle potrafi cisnąć. Dobra, rondo tu jest, nie? Mam prawko, muszę uważać, żeby go nie stracić z taksówki. Tu chyba było gdzieś taksi. Kurde, no o, tu jest. Powiem wam tylko tyle, widzowie. To jest strasznie, ale to strasznie, strasznie dziwne. Kiedy z auta na auto się przerzucacie. W Polonezie muszę startować z dwójki. W BMC podobnie. Bardzo szybko się biegi ten robią, nie? A tutaj to bardzo wolno. A nie, dobra, od razu jest kolor szary. Bo ja myślałem, że ludzie sobie ustawiają kolor szary, ale od razu jest. Ale pewnie silniczek jakiś jest. Proszę bardzo. Raczej nic nie kupimy, ale... Co było? Co to było? Czekajcie. Dobra, jestem na przerwie. Przejedziemy się tą Skodą do Darłowa. Czekajcie, sobie schowam. Telefon sobie swój. <gasps> Zniknął. Gdzie mój samochód? Kurde, ja tu się chciałem do Darłowa przejechać. A on mi tu zniknął parszywie. Chyba dałem koniec zmiany, koniec pracy. Przez przypadek. Nie wiem, ja nie będę chował tego telefonu, dam sobie tak o. O, proszę bardzo. Nie no, no podoba mi się nawet ta Skoda Octavia, bardzo ładna. Dobra. <clears throat> Czekajcie, bo ja tu już dwójkę wrzuciłem. Dobra, jedziemy do Autodudka zobaczyć, czy są ulepszenia. Jak nie ma, to ja się zawiodę. A jak są, to się nie zawiodę. Raczej myślę, że uzbieram sobie na silnik, żeby tak nie zmieniać biegów.
Tutaj zostawiłem na kierunkowskaz, proszę. Tu nie wrzucamy. Albo w sumie wrzucimy. Nie jest główna droga, ale można wrzucić, czemu nie. Ajajaj, no tak, zapomniałem, że auto nie mają takiej skrętności jak autobusy. Dużo jeździłem na autobusie ostatnio, żeby na nią zarobić. Ale w końcu ją mam, pay. No, raczej nie mogę zmienić na taksi. Znaczy mogę zmienić, owszem, mogę zmienić na taksi, ale po prostu kupię i nie będzie tego widać. Więc nie radzę. Jest, dobra, silnik. 130 HP. 1,9. No to 250. 250. Co ja mówię? Uuu. Uuu. Dobra, uzbieramy sobie, czekajcie. Nie wiem, co to jest, nie? Rails bar, bike, a to na górze pewnie. Tak, tak. To jest to, co jest na górze, nie? To nie, to ja tego nie będę zmieniał. No to na antenkę. Shark antena, nie wiem. Ale jest już antena. Nie, to ja nie zmieniam anteny. No to tak naprawdę to zbieramy tylko 25 tysięcy na silnik i tyle. Nieźle. Okej. Dobra, a w sumie zrobimy sobie kurs taksi. Pokażę wam, jak naprawdę wygląda to taksi. I nie będę wam tłumaczył, nie? Jak się wszystko robi na taksi, ale zrobimy sobie kurs. Jak mniej więcej pamiętam, czekajcie, nie. To najpierw tu. Nie. Najpierw tu, czekajcie, gdzie to jest. W Mercedesie to tu gdzieś było. A teraz gdzie to jest? Gdzie to jest? Czy gdzie są strefy? Znaczy taryfa? Czy nie ma taryfy? Gdzie jest taryfa? Ja nie mam taryfy. To jest taryfa? Nie. Ty gdzie tu jest taryfa? Tu? Nie. Taryfa. Nie mam nigdzie taryfy, wam to powiem. Przynajmniej nie widzę. Ej, no ja potrzebuję taryfy. Ja muszę mieć taryfę. Gdzie ona jest? Gdzie to taryfa? Ej. Bo jak będzie taryfa, to będę miał taką łapkę, nie? Gdzie to taryfa?
Taryfa, taryfa, taryfa. Ty. Czekajcie. Sorry, że to zrobię. Znaczy wy tego i tak nie widzicie. Sorry za te dźwięki, jeśli będziecie je słyszeć w ogóle. To bardzo was za nie przepraszam, ale muszę zobaczyć, gdzie jest taryfa na Skodzie Octavii. Gdzie jest taryfa w Skodzie Octavii w kombi? Kurde, blokuj. O Boże, nienawidzę. Gdzie jest taryfa w Skodzie Octavii w kombi? Dobra. Cicho. No nie, głupie reklamy. Szybko, dobra. Okej. Sorry za to, że to słyszeliście pewnie. Pewnie nie widzieliście, ale wiem już, gdzie jest taryfa. Taryfa jest o tutaj. Jedynka, F. Proszę bardzo. Telefon. Strefa, czekajcie, która to strefa była darmowa? To była 381 i 380, dobra. To jest? A.
Pięknie, dobra. I teraz co nam pozostało, to po prostu czekać i tyle, nie? Nie wiem, czy ja muszę mieć ten wyciągniętą, no, wyciągnięty samochód, znaczy samochód, Jezu, głupi jestem. Godzinę złe pokazałem, nie? Ale dobra, już walić to. Nie wiem, czy ja muszę mieć wyciągnięte, koniecznie wyciągnięty samochód. No kurna! Głupi jestem! Wyciągnięty telefon, żeby dostać... Nie? Nie wiem, ale jak na razie my nie będziemy jeździć. Ja chcę użyć tej techniki, co ludzie tam używają. No. A gdzie peron pociągów jest w Darłowie. O, taka jest tamta druga Skoda Octavia, tylko że ona jest gorsza od mojej. I o 5000 jest, no, droższa ta moja. Chłopie, wjeżdżasz we mnie. Okej, ja rozumiem. Nawet kierunkowskazów nie włączam, ale to tylko po to, zrozumcie to, żeby nagrać ten film, bo on będzie długi. Bardzo. Ja nie lubię robić długich filmów. No i tutaj sobie stoimy. Jak mi skurwysyn zajął. O. Dziękuję. Dziękuję bardzo. O, włączymy sobie światełko. Wiecie co? W sumie w tym odcinku to by było na tyle. Ja zrobię drugi odcinek, część drugą, żeby wam po prostu pokazać, nie? Jak wygląda ta praca. Jak chcecie wiedzieć, jak się steruje tą całą taryfą i innymi strefami tutaj, nie? No to sobie obejrzycie u kogoś innego film. Mi się tego nie chce robić, zrobimy sobie trasy i wam po prostu pokażę, jak to wygląda. Więc no, widzimy się w następnym odcinku, w drugiej części, więc pa pa papki.